Nic wielkiego.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Krzysiekwer, a tu przed wami kolejny odcinek z gry Gothic trzy. Chciałem tutaj przyjść do karczmy, bo dowiedziałem się, że pewna, pewien osobnik, taki jak Lee, ma bardzo fajną zbroję. Niestety, jak się zdążyłem już dowiedzieć, e, bo pewną rzecz tutaj spieprzyłem, to Lee już nie ma w tym mieście. Chyba że on się pojawia od czasu do czasu, tu przychodzi. Ale przy okazji, żem tutaj... Yy, przy okazji, żem tutaj troszkę orków pobił, bo akurat przylecieli orkowie. Więc plus jeden yy, był. Lee niestety nie było i nie mam bladego pojęcia, gdzie Lee jest. O, on tu jest jakiś ścierwojad. Można by było go ubić. Dobra, ścierwojady już szybko idą. To jest wielki plus. Nie wiem, czy tu się odnawiają zwierzęta, czy nie. Ale jeszcze coś... Coś się dowiedziałem, że coś tu cie- ciekawego gdzieś jest. Nie wiem dokładnie gdzie. Gdzieś tam przy tym kamiennym kręgu. Gdzieś po drodze do tego kamiennego kręgu można coś ciekawego znaleźć. Ale w którym miejscu to tego nie umiem powiedzieć. Tak zwany chyba kościany łuk. Coś w tym stylu. Może go już miałem. Może nie. Nie wiem. Będziemy szukać. Umiemy... Umiemy tutaj walczyć. Dobra. Pany, to chyba był najlepszy, najlepszy popis w walce z dzikiem, jaki kiedykolwiek miałem. Dobra, spróbujmy, żeby jeden wilk, wilk na mnie poleciał. Ogólnie to zapiszmy. I powiem wam, odcinek będzie troszkę inny niż ja chciałem. Tam jest jakaś ten. Halo? Was jest tu za dużo, chciałem pojedynczo. Spierniczył mi, okej. Chciałem ich pojedynczo. Surowe flocho, czarny robar. I co tu mamy? Łuk myśliwski. Zobaczymy, czy jest lepszy, czy nie, ale tu miał być jakiś kościany, czy coś w tym stylu. Nie wiem, gdzie on jest dokładnie. To tylko się dowiedziałem na... No, na filmie widza, który mnie oglądał.
To się dowiedziałem, że on gdzieś tu jest. Ale gdzie dokładnie to nie wiem, ale wiem, że tu jest ten gościu. Chris.
Ej, zaczekaj.
O co chodzi?
Uważaj na siebie. Na terenach na wschód od Vengardu roi się od orków. Są ich całe stada.
No i co?
Wiesz, nie są zbyt przyjacielscy. Szukają tylko okazji do bitki. Jeśli cię zauważą, przerobią cię na karmę dla psów.
Co tu robisz?
Jestem łowcą. Żyję z tego, co zdołam upolować na wybrzeżu.
Możesz mnie...
Pewnie, ale nie za darmo. W dzisiejszych czasach trzeba myśleć o sobie. Jeśli przyniesiesz mi mięso jelenia ze wschodu, jak sądzisz, to uczciwa propozycja?
Przy...
Dobrze. Jeśli orkowie zauważą cię poza Vengardem, za...
Jasne. Mieszkasz tu zupełnie sam?
A czemu nie? Nie czuję się zniewolony przez orków. Bandyci też nie pozwalają sobie wejść na głowę. Atakują każdego w zasięgu wzroku. Jest jedno miejsce, od którego powinieneś się trzymać z daleka. Vengard, stolica na północy. Stacjonuje tam cała armia. Na twoim miejscu nie zbliżałbym się tam zanadto.
Rozumiem. Jest jakiś sposób...
Zapomnij o przełęczy za Vengardem. Spotkasz tam tylko jeszcze więcej orków. Możesz spróbować dostać się do Faring, tylko trzymaj się z daleka od orków.
Co ty masz za... O, gońca leśnego, to jest już ładne. Zdolności łowieckie tylko trzeba mieć duże. Masz bardzo dużo strzał. Dlatego jest od ciebie wezmę. Dodatkowo myśliwy gruba zwierzyna. Zdolności łowieckie aż sto siedemdziesiąt. Kaj ty lecisz? Jak my tam... A, to w sumie pisało tutaj. Zdolności łowieckie. Dużo. Dużo, bardzo dużo. Ale ten łuk ponoć jakiś fajny, porządny. Miałem znaleźć. Ale lagi w grze mi tego nie pozwalają. A ja też nie pamiętam. Może ja go kiedyś znajdywałem. Ale ja lata temu grałem w tą grę i teraz to już nie wiem. Tu jest jakaś jaskinia. Płochliwe jelenie, ścierwojady. To ścierwojady sobie tu po pobijemy. Żeby mnie ścierwojady po potłukły, tak. Tu jest jakaś... Nie wiem... Nie wiem, w którym miejscu są to ci orkowie.
Tu coś jest? Nie ma. Tam na pewno są orkowie. Zardzewiały topór bojowy, okej. No i kufer. Coś nowego, coś nowego, ale tu mamy miecz, zwykły miecz. A tak w ogóle ten mój łuk, co jest na trójce, ile on obrażeń zadaje? Jak nigdy nie wiem. A, na zdrowie, osiemdziesiąt. Ja też jestem chory bezimienny, więc uzupełniamy się, że tak powiem. Tam niżej już chyba nie ma co schodzić, tak mi się wydaje. Dobra, nie zatruła mnie, to tyle dobrze. Tu jeszcze kilka zajęcy. Ścierwojad. Lagi. No i tyle. Surowe mięso, ale dawaj mi zajęca. Czekajcie, bo tu... A, nie, nie, nie zbiłem jednego ścierwojada, no. Dobra, teraz ciebie. A, zatruł! Szybko trutka. Eee... Mało ich mam. Dobra, szybciutko mięsko. Bo tu nie ma gdzie spać. Dobra. Wężuś. Z węża tylko doświadczenie, nie ma nic więcej z węża, ale to jest korzeń leczniczy. Dobrze, tu coś mamy? Tyle wiem z tym łukiem, że on gdzieś w pobliżach tego kręgu, ale nie wiem, ale przy okazji znaleźliśmy jakąś jaskinię. Chciałbym z daleka widzieć, co tam jest. A może pierwsze... Kurde, szybki zapis. Fajnie by było. Fuck, to pielc. Dobra, poszło nawet szybciutko. I jeszcze mogliśmy dodatkowo szybki zapis zrobić. I bardzo dobrze. To pielce to tu damy radę. Co z nimi? No ale nie z trzema naraz.
Ej, koty bijesz! Bez i. Normalnie się wygłupiał. Jeśli będziesz tak bez i wygłupiał, to my daleko w tej grze nie zajdziemy. Więc proszę mi się tutaj nie wygłupiać. Dobra, i pieczony chrząszcz. Tylko expić. No, odcinek miał być inny, bo miał być walki na arenie. Już pewnie to powtarzam któryś raz. Wyszło inaczej. Ale z jednej strony... Z jednej strony... Aj, musiałem kliknąć lewym. Z jednej strony fajnie. Bo mnie się to podoba, że znaleźliśmy jaskinię jakąś. Ciemne grzyby. No i kufry. Nie wiem co... Nie wiem skąd te dźwięki dochodzą. Metalowy kufer. Wytrychy, no, no dobra. Z czymś mocnym się tam biją. Okej, czyli tu już nic. Czyli tu już nic nie ma. Czyli musiałbym poczytać na internecie, albo wy mi powiecie. Tylko znając życie, ja mam w tym momencie, jak to nag... O fuck. Niech se jedzą. W tym momencie, jak ja to nagrywam, to wy macie... Wy macie dany jedenasty odcinek. Więc pany, no, drodzy widzowie, wiecie, no... Teraz dużo, dużo pomocy od was nie dostanę. Znając życie, ale... Ale, bo to jest koło trzydziestego, nie pamiętam teraz już, który to jest odcinek, ale... Ale powiem wam tak, że... Oj, wilczku, wilczku, powiem wam tak, że...
Twoje zęby należą do mnie.
To nic nie ucieknie.
Zatrzymaj się, Mora!
No chcesz, to chodź, ty, ty, ty. Dobra, podejdziemy tutaj, może tu coś ciekawego znajdziemy.
Ja się zastanawiam, czy ja kiedykolwiek sam znalazłem ten łuk, ten lepszy, o którym mówiłem, czy to jest tylko w wersji modowej. Dobra, tych, tych nie biję. No mi się nie chce. Czy to gdzieś, ale wydaje mi się, że to jakby było, to gdzieś na kamieniu. Albo to jest dużo niżej. Tu jest dzik, no to z dzikiem już muszę walczyć. Kurde, ale... Coś też jest. Dobra. No, szybko poszedł ten dzik. Tak, musiałem se. Dobra, bo jak nie wiem, kto to tu jest, to zapisujemy. Mogą być tam bandyci. Odkrywamy...
Za dużo tych bestii!
Tak.
Kolejna bestia!
Ani kroku dalej!
Co, co on, co on, co on chciał? Ja nie wiem, co on chciał, ale dobra. Ale udało się ich pokonać. Bez jakichś większych problemów. Ze względu na to, że z łukiem strzelaliśmy. A ja bardzo lubię z łuku strzelać w tej grze. Ale nie wiedziałem, nie wiedziałem, że to są rzezimieszki, ale tu mamy ciężką skrzynię. No i szybko ją nawet otworzył. Co my tu mamy? Rapier. Sprawdźmy sobie, ile ten rapier tutaj ma. Ale rapier jest dosyć słaby. Tu mam osiemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy to mogę dodawać. Dobra. Rapier jest słabszy. Nieważne, czy dodawać, czy nie dodawać. Rapier jest słabszy. Okej, czyli kolejne, kolejne miejsce wyczyszczone. Kufer. Dobra, tu trzeba troszkę powalczyć. Teraz już mnie tknął ten dzik, ale... Ale powiem wam, że mogę z dzikami już walczyć. Mogę z dzikami walczyć, to nie jest już teraz przeszkoda.
Dobra. Tu coś mamy, tu coś leży.
Nic tu nie ma.
Aha, tu już byliśmy w tym kufrze, okej. W tym kufrze byliśmy. Dobra, to teraz jeszcze leci, poleciałbym w inną stronę. O kurde. Mam jakiś czar? Nie używałem w tej grze jeszcze czarów, tak? Światło nie, przywołanie błyskawicy nie. Burza gradowa. Ile to many potrzebuję, jeżeli ja tego nie mogę użyć? trzysta. A, mam sto. Dobra, dobra, to też trzeba na to patrzeć. Hmm, kula ognia. To może nie, wypędzenie zła też nie. Fala płomieni. Musiałbym tu wejść. osiem.
Zaraz upuszczę ci krwi. Ja ci pokażę!
Oj, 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 oj. A ja sobie nie zapisałem. Dobra, to trzeba spieprzyć od nich, bo ja nie mam, nie mam zapisane, ja nie chcę potracić reszty. Dobra. Bo szybko mnie tu trafili. Ale okej, to nie jest problem. Oni nie są problemem według mnie. Ale X będzie. Ile expa? E, i po nich może być nawet level. Co by było wspaniałe. To by było bardzo, bardzo wspaniałe. Okej, mamy... A zapiszmy jeszcze raz. Mamy bardzo, bardzo dużo bandytów do wyczyszczenia. Aj, nie trafiłem.
Ani kroku dalej.
Co mnie tu rabuś? Ty! Krzysiek! Co ty odpierniczasz? No chodź. Dobra. Po jednym już mamy.
Więc jednak cię dorwałem.
O!
Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, ten wyciągnął kuszę.
Ani kroku dalej!
No chodź. O kurde, ten z kuszą jest gorszy.
Ani kroku dalej!
Więc jednak cię dorwałem.
Sorry, że tak nic nie mówię. Ale tak lekko się skupiam. Bo jeszcze... No, fuck. No właśnie, ostatni strzał. Trzeba powyciągać te strzały, te wszystkie, co tu polatywały. Dobra, miecz jakiś tam dostaliśmy. Miecz, bełty, okej, otrzymano tu jakieś strzały są. Tu są strzały, trochę tych strzał poodzyskujemy. Dobra, uleczmy się ee, mięskiem, bo tego mięska mamy też trochę, troszkę w sumie oddaliśmy tego mięsa Silden. Ale okej, dobra, F, F pięć, dobra, teraz zadziałało. Rozwalimy tego tutaj dziabonga, że tak to, tak to określę. Już go nie będzie zjadał. Dobra, no i w tym odcinku myślę, że będzie to wszystko. W kolejnym przejrzymy ten obóz, bo nie wiem, przepraszam, nie wiem, czy ktoś tu jeszcze został. Chyba nikt już nie, nie, już nikt nie został.
Aha, to był taki zwyczajny obóz, obóz. Bandyci po prostu tu mieli obóz, nic nie mieli więcej. Okej. Trochę po- do poziomu jeszcze zostało, czterdzieści pięć expa. No dobra, no to w tym odcinku to wszystko. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie ocenić filmu. Zapraszam do zostawienia jakiegoś komentarza, do odwiedzenia mojego fanpage'a na Facebooku. No a teraz się trzymcie. Cześć!